Policjant Tomek znowu próbował zbliżyć się do Asi, a Wojtek został aresztowany. Co zrobi Asia? Sprawdź, co wydarzy się w 45 odcinku Zakochanych po uszy. Wojtek i Adrian, Filip Gurłacz, pojechali za miasto załatwić nielegalne interesy ciotki Teresy, Beata Schimscheiner. Wojtek przypadkowo dowiedział się o romansie brata z Klaudią, Katarzyna Sawczuk. A gdy na miejscu zjawiła się policja, Wojtek został aresztowany. W 45. odcinku serialu Zakochani po uszy członkowie rodziny Popielów zastanawiają się, w jaki sposób mogą wyciągnąć Wojtka z aresztu. Teresa wpada na pomysł, by Asia, Katarzyna Grabowska, dała mu fałszywe alibi. Niespodziewanie Natalia, Marianna Linde, bierze sprawy w swoje ręce i idzie na policję, by złożyć zeznanie. W domu Tamary, Masza Wągrocka i Pawła, Maciej Łagodziński, pojawiają się urzędnicy, którzy sprawdzają, czy ich małżeństwo jest prawdziwe. Sylwia, Kamila Kamińska, kontynuuje oszustwo o tym, że ma prześladowcę. I próbuje namówić Piotra, Michał Meyer, by do niej wrócił.